Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na magu, 568 poziom. Już w pełni, już nawet jakoś tu wygląda ten paseczek zielony, już zaczyna wyglądać tam do piątki, więc jest sympatycznie. Ale dzisiaj zauważyłem tutaj fajną rzecz. Nie wiem, czy fajną, no, że coś tutaj się dzieje mimo wszystko na tym mieście naszym kochanym, a mianowicie to, że ten ludek sobie, jak na niego najedziemy, to on rusza łapką. Zaraz, zaraz tutaj tak zrobimy, że będzie ruszał łapką. O, zobaczcie, jak sobie rusza łapką. O proszę, jak tym ogniskiem sobie tutaj rusza. Także oni są interaktywni, fajnie. Ten sobie ziewa. O, niech sobie ziewa, a ten się prawie przewraca. Więc oni sobie tutaj coś działają, więc spoko. Fajna rzecz. Dryfujące kryształy oczywiście. Możemy sobie kliknąć, ale one nic nie dają. Możemy sobie przy okazji tutaj zaatakować kogoś na arenie, bo jeszcze trochę aren mamy przed sobą. A jak mówimy już o arenie, to jeszcze menadżer, reset, bo trzeba tutaj do tego E150 dobijać, a rytuał jest jaki jest. Zostawiłem sobie trochę golda, żeby specjalnie na odcinku wbić 100 milionów damage'u, czyli obrażeń, ale najpierw sobie zrobimy wszystkie podstawowe czynności. Zobaczmy, co dzisiaj chce wiedźma. Dzisiaj chce pasy. Jakieś pasy tu powinienem mieć, więc zaraz jej tutaj coś ogarniemy. Tylko dwa? Szkoda. Szkoda, że tylko dwa. No ale to nic, to nic. Jako że mamy sterylne sedesiory, no to dobrze by było wrzucić coś do toaletki z epika. Tu epiki są na pewno dość stare, niektóre, więc myślę, że możemy sobie już powolutku tutaj je wrzucać. Tym bardziej, że zbliżamy się powoli do legendarnego dungeonu. To jest na zręczność, zobaczmy, minus 23, minus 100, no to do rozmontowania. 15 rozmontowań do zrobienia. Tutaj jakieś rozmontowanka przyszykowane, więc kilka pójdzie. To jest fajne rozmontowanie, 600 odłamków, 700, więc sympatycznie. Już mamy kilka rozmontowań zrobionych, więc jest bardzo dobrze. Tutaj Maksik, Maksik oczywiście jak najszybciej, tu na 10 tysięcy. No tu przesadziliśmy z tą może szybkością. Toaletki jeszcze nie ma 10 tysięcy, ale za moment będzie dokładnie i już arena z bani i możemy iść dalej. Tutaj zaatakujmy sobie może światłem. Wiem, że to będzie raczej ciężkie, ale ważne, że się udało.
Pupil gildyjny, 12-głowa hydra, no oby jej zadać trochę, to by było miło, tak ze 2-3% jakby nam się udało zbić, to by było dobrze. Nie wiem, czy zbiłem 2, chyba tylko jeden, więc dzisiaj będzie ciężko tą dwunastkę nam przebić na trzynastkę, no ale będziemy próbować oczywiście. Quebec widzę, że nadal 567, my tutaj 568. No i z ważnych rzeczy to już mam 1/100 szans na pokonanie Aresa, więc teraz już powolutku, powolutku coraz bliżej do pokonania właśnie góry Olimp. Zobaczmy, jak tam koło, może da nam coś ciekawego. Oczywiście bardzo bym chciał dostać epicką broń. No może epickiej broni nie chciałem dostać, ale chciałbym dostać trochę złota i może jakieś grzyby. No ta epicka broń mnie troszkę zdziwiła, szczerze mówiąc. I tak jej raczej nie założymy, bo przecież celujemy w legendarną broń, ale zobaczymy, czy zwykła epicka broń może już nam dawać plusiki. Ale najpierw jeszcze 13 milionów z plakatu. To sobie sprzedajmy. To jest rozmontowanie. To jest rozmontowanie. Tak, omijam chwilowo tą broń. To jest zwykły przedmiot, który możemy sobie wrzucić tutaj. I ten też, więc jest ok. I ta broń, ciekawe, bardzo ciekawy jestem tej broni. Na 0. Ok. Czyli już jest w miarę sympatycznie, jeśli chodzi. Więc myślę, że możemy dostać dosyć ciekawe bronie na legendarnym dungeonie, który się zbliża. Tą brońkę sobie zostawimy gdzieś tu? Właściwie to nie, to na stojak możemy wrzucić. Wydaliśmy broń, dostaliśmy broń, więc wszystko zostaje w rodzinie, że tak powiem. Więc tutaj dobry wybór epika, jeśli chodzi właśnie o to, do kibelka. Więc spoko. Aura 66, 200 na 1000. Niech to się tam powolutku zbiera, a my idziemy już na awencję. Dobra. Przy okazji, jako że jesteśmy na etapie eliminacji do Mistrzostw Świata, baraże, to zadam wam tutaj pytanko, czy Polska awansuje na mundial, czy jednak tutaj Szwecja nas pokona, bo to już wiadomo, że zagramy ze Szwecją. Więc tutaj moje pytanie właśnie do was, czy Polska, czy Szwecja zagra na mundialu? Bardzo jestem ciekawy waszych opinii. No z tego co wiem, no to troszkę kontuzji polska reprezentacja ma, Ale ja nie będę się w tym momencie wypowiadał, czy ma szansę, czy nie. Na pewno będą chcieli się zrewanżować za ostatnie Euro, gdzie przegrali 3-2 i nie awansowali z grupy. Więc tutaj może być naprawdę różnie. Także czekam na wasze opinie. Oczywiście będę wszystkie czytał, będę wszystkie serduszkował. No i czekamy na rozstrzygnięcia. Pewnie ustosunkuję się do wyniku już po meczu, więc na którymś tam odcinku na pewno o tym będę mówił. Dobra, my lecimy tutaj sobie z aweczką, powolutku jakieś piątki, dwójki wpadają. No nie jest to jakiś rewelacyjny wynik, jeśli chodzi o fajny item do rozmontowania. Jeszcze tylko 4 itemki do rozmontowania i dzisiaj zrobimy wszystko. To nie jest... O Jezu, kot mnie tak wystraszył, że to nie wiem, co tutaj się stanęło. Myślałem, że coś mu się stało, a on się znowu obudził. No kurde. Ale on dzisiaj jest marudny. Ależ on dzisiaj jest marudny. Mam nadzieję, że tego nie było słychać na odcinku. No, więc to jest też spoko, że dostajemy kolejne 5 Lucky Coinsów. Mieli zwiększyć drop Lucky Coinów. No ale nie widzę tego, żeby to było zwiększone. Więc tak, sterylne sedesiory mamy ogarnięte. Twierdzę, widzę, że też powoli ogarniamy, bo leci drewna, a drewna. Dobrze, że drewno w sumie leci, bo tego drewna jak ulepszamy teraz kopalnię klejnotów, to będziemy mimo wszystko więcej potrzebować niż kamienia. Mamy pierwszy pasek za sobą, więc lecimy z drugim. Tu jakiś itemek, ale go nie weźmiemy. Właśnie, a propos, 10 dni jeszcze do kopalni 57. Myślę, że przez cały event znowu będziemy zapchani, jeśli chodzi o surki, więc tutaj tragedii nie przewiduję żadnej, więc do następnej twierdzy, może tak, tutaj sobie po prostu doczłapiemy na tych surowcach i nad ciągłym budowaniu kopalni klejnotów. Z tego co widzę, no to grzyby nam się powoli kończą, więc trzeba tutaj wyskoczyć do lasu na jakiś spacer na grzybki. Powinno mi się to jakoś w miarę sympatycznie teraz udać, bo ładna pogoda, więc być może jakiś wypad do lasu uda mi się zrealizować, ale to, czy udało mi się zebrać jakieś grzybki na wypadzie, to dowiecie się pewnie w następnym odcinku na Magu. Więc tutaj Oczekiwanie, wielkie oczekiwanie na to, czy uda się wypad do lasu, czy jednak się nie uda. No bo już powoli legendarny dungeon za pasem, więc te wypady do lasu no, trzeba zintensyfikować i żeby tutaj tych grzyboli troszkę było. Okej, tutaj mamy jakieś kolejne odłameczki. Jestem bardzo ciekawy, ile dostaniemy tutaj epików od hazardzisty, bo jak dostaliśmy epika z koła, to jest szansa też, że od hazardzisty też będziemy mieć jakieś większe szczęście i też coś tam dostaniemy dzisiaj. Fajnie by było dostać parę epików, bo by nam się przydały nie to, że na wymianę itemów, tylko po prostu by nam się przydały do kibelka, bo już nie bardzo jest co wrzucać. A te epiki właściwie, które mam na stojaku, to chcę sobie trzymać na ewentualne plakaty. Więc jedynie co, no to właśnie teraz na sterylnych sedesach bym z nich korzystał, a później już raczej bym je trzymał. Więc czekamy z niecierpliwością również na to, żeby zobaczyć, ile epików dostaniemy od hazardzisty. Tutaj kolejny metal. Zaraz zobaczę też, ile tego metalu mam, bo podejrzewam, że już zbliżyliśmy się pod 6 milionów. Dobra, trzeci pasek naładowany. Jak, no 7 prawie, kurde, to ja już przegapiłem prawie milion metalu. Dawno tam nie zaglądałem, <laughs> szczerze mówiąc. Więc tutaj no ten metal jakoś tutaj powinni coś zrobić, żeby ten metal gdzieś można było wykorzystać. No bo ja rozumiem, itemy na razy 1, razy 2 potrzebują sporo metalu, ale później na początku gry. A teraz, no ja nie wiem, no. Może po prostu zamiast ulepszeń tutaj 60 tysięcy metalu, to 600 powinno być na razy 15. To wtedy ten metal by naprawdę był przydatny. No a jak tutaj metalu jest tyle, co kot napłakała, odłamków jest od groma, żeby ulepszyć jakiś przedmiot, no to jest już ciężko. Jest już ciężko cokolwiek tutaj zrobić. A ten metal nam zostaje, więc tutaj powinni pomyśleć, żeby po prostu zwiększyć może ilość tych surowcy metalowych na ulepszenia. To też myślę, żeby było ok.
Bo troszkę by utrudniło mimo wszystko rozgrywkę, bo nie tylko byśmy musieli zbierać sobie tutaj odłamki, ale też musielibyśmy pamiętać o tym metalu. A tak to każdy o tym metalu zapomina po 200 gdzieś poziomie, 250 i najchętniej, żeby już tutaj tego metalu nie dostawać. Jakiś tutaj item ostatni na rozmontowanie dzisiaj. Tutaj sobie przerzucimy te buciki jeszcze. I jest fajnie, sympatycznie. Trzeci pasek praktycznie dobiega już końca. Kolejna piąteczka, kolejna dwójeczka. Mamy 13 minut odcinka, więc zaraz sobie zrobimy kolejną walkę na arenie, bo powinniśmy już chyba móc ją zrobić. Dokładnie tak. Więc spróbujmy sobie pokonać Bambo. 351 tysięcy expa za jedną walkę. To już nie jest dużo. To już niestety nie jest dużo. Tu weźmiemy sobie tą siódemkę. Piąteczka jest ok. 10 lucky coinów to też jest spoko. Dwójeczka. I za chwilę też przebijamy magiczną barierę 100 milionów damage'u. Już się wystraszyłem, że same dyszki będziemy mieć na koniec 10. piwka, ale na szczęście nie. Na szczęście nie. Może nawet miliard. O, to jest dopiero różnica expa. Zobaczcie. 96 tysięcy versus 800 tysięcy. Dobrze, że to była misja na 10. piwku. Bo tak to byśmy takiej fajnej nie dostali. No i dobra, piąteczka. I jeszcze tutaj jakaś piąteczka jakby wpadła teraz. Demka, dwójka. Dobra, to bierzemy dwójkę i ryzykujemy kolejną dwójkę. Dziękuję. Pięknie, jeszcze grzybek wpadł, więc sympatycznie. No i tutaj też naprawdę sympatyczna misja, która dała jeszcze metal. No ale spoko, ważne, że do przodu możemy sobie ustawić warciochę. No i teraz mamy 155 statystyk inty do wbicia. Czy wbijemy 189 tysięcy? Raczej nie. Ale na pewno przekroczymy 100 milionów obrażeń. Więc to już jest naprawdę fajny wynik, fajnie to wygląda. No i teraz tylko pozostaje wbić 200 tysięcy inty. Ale na to jeszcze sobie będziemy musieli troszkę, troszkę poczekać.
188, 750, nie ma 750, blisko. Blisko 750, chociaż tu jeszcze mamy troszkę, więc jeszcze dwa punkciki możemy wydać. Możemy też trzy punkciki tutaj we władce kliknąć i możemy zrobić 5 ataków od razu. Więc tutaj sobie 6200, 6200, 6200, 6200 i 6200 i znów mamy tyle samo dusz, co mieliśmy, a właściwie nawet chyba troszkę więcej. Więc to mamy zrobione. Jak stoimy w rankingu podziemi? Tutaj klepiemy się w tym piątym, szóstym miejscu cały czas z tym naszym kolegą. Ciężko, bo ciężko, ale przyjdzie taki moment, gdzie powinniśmy mu odskoczyć, bo kopalnia złota w końcu się na setkę wybuduje. Mam nadzieję też, że powolutku, tak jak my tu walczymy, to zbliżamy się do naszych przeciwników, którzy są jeszcze wyżej i będzie miło nas w końcu zobaczyć gdzieś w top 3. Więc spoko. Idziemy, idziemy, idziemy na... O, 45 coinów dzisiaj udało się wyfarmić. Idziemy na hazardzistę i liczymy na epiki. Chociaż kilka epików by było miło zobaczyć. Wiem, że złota nie dostaniemy, więc chociaż epik by się jakiś przydał. Tu niestety nie. Tu spróbujemy odłamki, bo aż tak bardzo na epikach nam tutaj nie zależy, bo przecież mamy już skończoną aurę, są buciki na 3 staty, więc jeden już epiczek jest. 36 milionów drewna, myślę, że ok. Duszę nie chcę. Kolejne 36 milionów drewna. No, wystarczy tego drewna. Wystarczy. Tutaj nic nie weźmiemy. Dusz nie chcę. Dobra, może epik. Dobra, dziękuję. Czapka na prawdopodobnie 3 staty. Tu nic. Tu weźmiemy odłamki. Dziękuję, 500. Tutaj oczywiście, że epik. Epicka broń. Fajnie i to chyba 3-statowa. Tu weźmiemy odłamki, dziękuję, 500. A weźmy te 5 klepsydr. Nawet 25, dziękuję. Tutaj możemy też tą klepsyderkę wziąć. Tu dziękuję dokładnie za 500 odłamków i na koniec jeszcze też 500 odłamków, więc przyzwoity, naprawdę przyzwoity hazardzista. Niestety broń bez dziurki, ale też już daje nam, jak widać, plus 0, jeśli chodzi o średnie obrażenia, więc epicka, legendarna broń będzie dawała nam naprawdę sporo. Myślę, że plus 40, plus 50 to będzie tak na bidę. Tutaj jeśli chodzi o te przedmioty, no to raczej nie przydadzą się nam absolutnie do niczego, chociaż to plus 9 by nam dawały do kapci, ale to raczej sobie poczeka na wymianę na kiedyś. Więc to mamy ogarnięte.
Czyli chyba wszystko mamy tak naprawdę zrobione. Tu wszystko, tu wszystko, tu możemy sobie kliknąć jeszcze dwa razy, niech to na lepszym poziomie się zbiera. Rozmontowania zrobione. 478 tysięcy odłamków. Tutaj wszystko ogarnięte. Walka pupili, no to Itana potraktujemy może wodą. Nawet też wygraliśmy. W pupilach niezmiennie cały czas top 1, chociaż było blisko, żebyśmy spadli, bo przegrałem chyba 2 czy 3 walki, więc no różnie to bywa. Ostatnio, ale cały czas do przodu i cały czas top 1, więc to najważniejsze. Także tutaj też wszystko zrobione. Tu dzisiaj dostaliśmy 3 punkciki wytrzymałości. W tym kalendarzu niestety tylko 25 grzybów nas interesuje. Nie ma żadnej książeczki, jeśli chodzi o expik. Więc musimy tutaj liczyć, że bijemy jak najszybciej poziom i potem dobijemy 570 poziom z kalendarza. Więc myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentować, no i zostawić suba, jeśli go jeszcze nie macie. Zbliżamy się po 380 subów, a przynajmniej 60% osób, którzy mnie oglądają, tego suba nie mają, więc klikajcie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.